Dobry wieczór. Zobaczymy, jakie energie będą towarzyszyły nam, y, takie energie ogólne, tak? Takie ogólne czytanie dla wszystkich. Y, zobaczymy, co będzie nam towarzyszyło, jakie energie będą nam to, o, towarzyszyły w miesiącu y, kwietniu, tak? A więc taka główna energia, jaka będzie nam towarzyszyła. Przełożę tylko sobie, zobaczę. Paź mieczy, głupiec i cesarz, tak? I cesarz. A więc od nowa tworzymy, od nowa jak gdyby tworzymy te, te zasady, od nowa tworzymy swoje imperium, tak? Jak gdyby nowy początek. No dobrze, zobaczymy, co takiego, co takiego, z jaką energią wchodzimy do, do miesiąca kwietnia. Król kielichów. A więc król kielichów. Co nam pomaga? Karta głupca. Patrz, chciała wyjść i wyszła. Co nam przeszkadza? Przyspieszenie. Na co zwrócić uwagę? As pentakli. I rada? Piątka pentakli. No dobrze. No dobrze, a więc tak. Energią, z jaką wchodzimy, tak, do, yy, do miesiąca kwietnia, to Król Kielichów. To taka energia, yy, jak widzicie, yy, energia sukcesu, to taka odwzajemniona miłość, przyjaźń, spokój wewnętrzny, jakieś takie spełnienie, tak? Z taką energią wchodzimy do, właśnie do, do miesiąca yy, kwietnia. To taka dojrzałość przede wszystkim, wrażliwość, uczuciowość, współczucie, tak? Tak jest. Co nam będzie pomagać? Pomagać nam będzie nowy start, czyli karta głupca, tak? To jest, to jest nowy start, nowa energia, świeża energia. Z taką beztroską ruszajmy do przodu, zawierzając Bogu, że będzie wszystko dobrze, tak? Zobaczcie, ona stoi nad przepaścią, ale zła, trzyma się tej jednej buławy, tak? Także ona, ona rusza do przodu, ona, ona się nie boi, tak? Ona z takim zawierzeniem Jak, właśnie jak takie dziecko, beztrosko y, rusza w, nie, w nieznane, tak? Nieznane, taki, y, to jest taka karta, energia takiego optymizmu, y, beztroski, spontaniczności, tak? Takiej niewinności, z taką pasją rusza do przodu, chęci rozpoczęcia wszystkiego od nowa, tak? Chęci rozpoczęcia wszystkiego od nowa, czyli yy, to nam pomaga, tak? Co nam przeszkadza? Przeszkadza nam osiem buław. A więc te osiem buław, a więc te osiem buław to jest takie przyspieszenie, tak? To jest takie y, przyspieszenie y, mówiące o, o ruchu, o natłoku wydarzeń, o informacjach, tak? Bo tyle się dzieje teraz w telewizji, wiecie, to jest natłok wydarzeń, informacji, szybkie działanie, intensywna komunikacja, tak? Yy, prowadzenie właśnie yy, takich yy, nawet medialnych, tak? Różnych yy, wiadomości, yy, różnych przekazów. Więc widzicie, że to, to nam przeszkadza. Dlaczego to nam przeszkadza? Być może yy, my musimy to, yy, wiecie, te wszystkie wiadomości weryfikować, yy, nie za bardzo nie utożsamiać się z nimi, tak? Nie utożsamiać się z nimi, więc co nam pomaga? Ruszamy w nowe, yy, co nam przeszkadza, troszeczkę yy, dystansujemy się do tego, do tych wiadomości, do tego, do tej komunikacji, do tego y, przyspieszenia, tak? Ja to tak odczuwam tą kartę, ale ta karta też y, zwiastuje, może zwiastować, ta ósemka buław nawet y, romans, tak? Nawet romans w innym y, odczy-, odczycie, nawet do Króla Kielichów, do tej głównej energii, z którą wchodzimy, czyli taką emocjonalnością, wrażliwością, tak? Także tak to wygląda. Na co zwrócić uwagę? Zwrócić uwagę na asa denarów, tak? As denarów, czyli na korzyści materialne. Zobaczcie, jaki ten as jest piękny. Trzyma go w dłoniach i on po prostu puścił korzenie, tak? On zapuścił korzenie, taka mandala przepiękna, tak? Tak, ten denar. I on zapuścił korzenie. I to jest yy, to właśnie ten as pentakli, to takie korzyści materialne, to dobrobyt, tak? Na co zwrócić uwagę? Na sukces, to jakąś nagroda, no tak, tak, wiecie, tu przyświeca nam taka silna wola, sumienność. Musi być wytrwałość, żeby, żeby coś To ziarenko zostało zasiane i dalej powinny nam towarzyszyć takie właśnie cechy jak sumienność, soli, so, silna wola, żeby, żeby on kiełkował, tak? Żeby, żeby te, pomnażać te nasze zasoby, tak? Finansowe, tą, tą stabilność finansową, tak? Bo to jest taki początek dobrego okresu finansowego, satysfakcja, spełnienie, a także zdrowienie, tak? A na co zwrócić uwagę? No proszę, a e, właśnie karta rada, karta rada to pięć denarów, proszę bardzo, piątka denarów, więc tutaj na co zwrócić uwagę? Na zasianie, na zasianie y, tutaj tego ziarenka, tak? Tego ziarenka, tej stabilności finansowej i dbanie o nią poprzez właśnie nasze takie cechy charakteru, jak silna wola, y, takie właśnie sumienność, solidność, precyzja, tak? To wszystko, tak? A tu mamy pięć pentakli w karcie rady. Karta rady, pięć pentakli, tak? Zobaczcie, jak ona jest smutna, jak ona jest e, nieszczęśliwa, tak? Z powodu tego, że yy, poszukuje pomocy, tak? Ona potrzebuje pomocy na tym zdjęciu, tak? Ta kobieta. Ona, tutaj jest jakieś takie wsparcie przyjaciela, być może tego króla kielichów, tak? Bo to wrażliwość kogoś tak, o takiej z, z trygonu wody, skorpion, ryba, rak, może, że, może takie właśnie, takie energie będą towarzyszyły właśnie w tym miesiącu kwietniu, tak? Więc yy, tutaj ta piątka denarów mówi o takiej utracie pracy, nawet o niesprawiedliwości, o kryzysie życiowym, o pechu, o oszustwie, tak? Ta, to jest taka ogólna energia, tak? Karta rada, więc, więc nie bądź w takiej energii, tak? Bo to jak najszybciej z tej energii wydostać się poprzez na przykład wsparcie przyjaciela, poszukiwanie pomocy, poprzez, bo to jest bieda, tak? To jest bieda, to jest jakiś deficyt. Wyjdź z tych deficytów, tak? Oto, to, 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 to jest bardzo istotne, żeby wyjść z tych deficytów poprzez właśnie szukanie przede wszystkim pomocy. I wystarczy podnieść tą głowę, tak, na tym zdjęciu i wziąć ten klucz, który stoi tutaj po, po lewej stronie i otworzyć te drzwi i wyjść, wyjść do asa denarów, zasiać to ziarenko i ruszać, tak? To jest wielki potencjał, to jest potencjał, to jest szansa, tak? Na stabilność finansową, tak? A tu jest karta rada, wyjdź z tego, tak? Wyjdź z deficytów. Taka jest karta rada, tak? Poprzez różne możliwości. Zaraz zobaczymy, jakie możliwości.
Proszę bardzo, paź kielichów. No to jest taka właśnie niedojrzała energia, która, która yy, nawet żeńska energia, która, yy, która je, gdzieś fruwa w obłokach, która nie wie jeszcze do końca, tak, czego, czego chce, ale myśli tym sercem. Proszę bardzo, sześć kielichów, czyli yy, warto spojrzeć w przeszłość, tak? Warto spojrzeć, spojrzeć w przeszłość, może spotkać się z kimś z przeszłości, przeanalizować te swoje, te swoje, yy, te swoje deficyty, tak? Spojrzeć z takim właśnie, yy, zrobić taki rachunek sumienia i spojrzeć, co takiego spowodowało, że jesteśmy w tych deficytach, tak? Że jesteśmy w tych deficytach, więc wróć do tej przeszłości i nie zadręczaj się, yy, jak gdyby odnajdź te swoje wewnętrzne dziecko, ukochaj je, utul je, nie bądź dla siebie surowy, nie bądź dla siebie zły, nie jesteś niczemu winien, po prostu zweryfikuj to, spójrz w przeszłość, jak to wszystko się odbywało, zobacz, co robiłeś, tak? I naprawiaj, naprawiaj, nie popełniaj tych samych błędów, po prostu zacznij od początku, tak? Po prostu zacznij od początku, tak? To jest nowy, świeży start. Zacznij od początku, przejdź przez te drzwi, szukaj pomocy, tak? Szukaj pomocy, na pewno otrzymasz taką pomoc, na pewno otrzymasz wsparcie przyjaciela. Tutaj jest piękna, wrażliwa energia emocjonalna, tak? Króla Kielichów, więc na pewno szukając pomocy otrzymasz ją. Cofnij się, cofnij się do przeszłości troszeczkę, przeanalizuj, nie popełniaj tych samych błędów, tak? Zabierz z tej przeszłości wszystko to, co, na czym możesz budować. To, co straciłeś, zostaw tam, tak? Zostaw, nie wracaj do tego. A tu otwórz się, otwórz się. Zaraz zobaczymy jeszcze jedną energię, wyciągnę. Jest to potrzebne. Proszę bardzo. I Królowa Kielichów, tak? Przepiękna, wrażliwa energia, emocjonalna energia. W takiej wrażliwości szukaj pomocy, szukaj miłości, szukaj naprawiania tych swoich błędów, szukaj możliwości naprawiania i metod, tak, tych swoich błędów, takiej energii. Myślę, być może spotkasz taką osobę, przyjaciela, który wesprze cię, pomoże cię, tak, pomoże ci. To są, mówię, energie ogólne, ale warto właśnie, warto być w tych energiach, to znaczy warto być, warto zasugerować się, tak, tym, tymi energiami, zobaczyć mniej więcej, bo to my decydujemy, czy, co my z tych energii weźmiemy, tak, co my z tych energii weźmiemy, Bo tutaj zobaczcie, ta królowa kielichów to taka wrażliwość, uczuciowość, delikatność, takie bogactwo wewnętrzne, tak? Ale też osoba taka, osobowość takiego terapeuty, która może Ci pomóc, która może pomóc Ci uleczyć, która może Ci pomóc wyjść z deficytów, tak? Umiejętność słuchania i współczucia ma takie, takie cechy, tak? Więc tu jak najbardziej do takich osób się zwracaj, tak? Do takich osób się zwracaj, bo one mają mnóstwo pomysłów na wyjście z deficytów, tak? To jest taka yy, yy, no, intuicja, dar jasnowidzenia i miłość, tak? Ta, ta królowa kielichów. Więc zobaczcie, jakie piękne energie, jakie piękne energie w tym miesiącu kwietniu. No to jest wiosna, jakby nie było. Król kielichów i królowa kielichów pokazały nam się energię emocjonalne, wrażliwości, intuicji, tak? Takiego współczucia. Przepiękne energie, tak? Przepiękne energie nowego początku, tak? Przepiękne energie nowego początku. No dobrze, wyciągnę jeszcze dla nas wszystkich afirmację na miesiąc kwiecień. Afirmacja na miesiąc kwiecień dla nas wszystkich. Zobaczymy, jaka afirmacja. Słucham swojej intuicji. Potrafię odróżnić głos umysłu od głosu swojej wewnętrznej prawdy. Przepiękna afirmacja, tak? Przepiękna afirmacja. Także kartę radę, jeszcze jedną, do naszego głównego czytania, ogólnego czytania. Zobaczymy. Proszę bardzo. Oczyszczenie. Czas, by odtruć i oczyścić Twoje ciało i umysł. No proszę bardzo, proszę bardzo. Oczyszczenie. Czas, by odtruć i oczyścić Twoje ciało i umysł. Słucham swojej intuicji. Potrafię odróżnić głos umysłu od głosu swojej wewnętrznej prawdy. Tak? Od głosu swojej wewnętrznej prawdy. I Archanioł Michał, co ma nam do przekazania? Nasz anioł, nasz archanioł. Zobaczymy, bo on zawsze pięknie z nami rozmawia. Więc o, mamy już tutaj, wyszła nam karta. Pozbądź się strachu natychmiast, tak? A więc pozbądź się strachu natychmiast, o czym mówi nam ta karta tutaj, piątka pentakli, pozbądź się strachu, pozbądź się deficytów, tak? I tutaj modlitwa, tak?
Mamy tu modlitwę do Michała Archanioła. Michale, Archaniele Michale, proszę Cię, pozwól mi poczuć się bezpiecznie oraz godnym Twego przewodnictwa. Dziękuję za oczyszczenie mnie z ciężkich, trujących i toksycznych myśli oraz uczuć, które wynikają z ego. Tak? To są energie ogólne, tak, więc y, fajne energie, takie miłości, wrażliwości, emocjonalności, intuicji, takie energie ogólne, y, tutaj nowy początek, komunikacja, tak, przyspieszenie, y, tutaj zasiejemy ziarenko, tak, tylko wtedy, kiedy będziemy o nie dbać, troszczyć się, pielęgnować, mieć silną wolę, mieć potencjał, tak, wtedy wyjdziemy z tych deficytów, tak? My musimy dbać o to, co zasiejemy, a radą jest wyjść z tych deficytów, tak? Jest to bardzo no, ważne przesłanie, myślę, tak? No dobrze, dziękuję bardzo wszystkim za wysłuchanie tego czytania i do usłyszenia. Do następnego razu.